Po raz kolejny w Kielcach na zaproszenie władz miasta gościliśmy grupę nauczycieli Polskiej Szkoły Sobotnio-Niedzielnej w Winnicy prowadzonej przez Konfederację Polaków Podola. Goście mieli hospitację na zajęciach w klasach od pierwszej do czwartej Szkoły Podstawowej w Zespole Szkół Ogólnokształcących numer piętnaście z oddziałami integracyjnymi przy ulicy Krzemionkowej.
Dla nas ten staż jest bardzo taki ważny. Cieszymy się z tego. Dziękujemy bardzo Urząd Miasta Kielc za zaproszenie na ten staż.
Bo dla nauczycieli w Winnicy, skąd jesteśmy, no to trudno dostać się na byle jaki staż dla nauczycieli języka polskiego, bo dużo e, e, chętnych wyjechać na taki staż, a ostatnie lata nie mają wszystkie e, możliwości.
Nie tylko obserwowali zajęcia, włączyli się także w ich prowadzenie. Dzieci ze szkoły podstawowej numer trzydzieści jeden na lekcji języka angielskiego wysłuchały opowieści o Winnicy.
You must sacrifice something or someone. What does sacrifice mean?
Taki staż zorganizowany właśnie dla nas, kiedy możemy przyjechać bezpośrednio do szkoły, zobaczyć, jak pracują dzieci, nauczyciele i popatrzeć własnymi oczami na te podręczniki, w jakich warunkach dzieci są. To dla nas jest ważne, że możemy współpracować bezpośrednio i korzystać z każdej możliwości. Każdy dla siebie coś wyciągnie z takiego stażu.
Podczas pobytu w Kielcach rodacy mieli okazję uczestniczyć także w ślubowaniu klas pierwszych w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden oraz spotkać się z władzami miasta. W Winnicy uczą dzieci polskiego pochodzenia oraz ukraińskie, które chcą poznawać język polski. Społecznie pracują w Polskiej Szkole Sobotnio-Niedzielnej, gdzie kształcą się także dorośli.
Wizyta jest wynikiem zapotrzebowania, jakie zgłaszają do nas nasi przyjaciele z Ukrainy. Chcą nauczać języka polskiego, historii polskiej, muzyki zgodnie ze standardami szkół polskich. I dzięki współpracy z Zespołem Szkół Ogólnokształcących numer piętnaście, dzięki współpracy z Liceum Piłsudskiego w Kielcach, mieliśmy okazję odpowiedzieć pozytywnie na tą ich prośbę i po raz drugi gościć ich tutaj przez pięć dni, dając możliwość poznania tajników nauczania w języku polskim w kieleckich szkołach.
Honorowy prezes Konfederacji Polaków Podola podkreśla, że taki pobyt nie tylko umożliwia odwiedzenie polskich szkół i zobaczenie, że są coraz bardziej nowoczesne. Podczas wizyty w Kielcach nie to było jednak najważniejsze.
Oczywiście Polacy widzą, że ma, ma, szkoły mają jakieś wady, ale dla nas to ideał. To, co my widzieliśmy, szkołę numer piętnaście, oczywiście, to przede wszystkim dzieci inaczej tutaj oddychają. Dzieci czują siebie już od tych małych lat, czują ludźmi, ludźmi Wolnymi, swobodnymi. Spokojnie na lekcjach siedzą, się uczą, ale mają ruchy takie ludzi wolnych. I to się odczuwa to bardzo. I, i to może być najwyższe pedagogiczne osiągnięcie w Polsce przede wszystkim.
Miasto planuje organizację podobnych staży w kolejnych latach.